Cześć! Dzisiaj mamy dla Was kompendium wiedzy dla początkujących. Zaczynamy przygodę z domowym wędzeniem.
No właśnie, jak to zrobić? Jak ze zwykłego mięsa stworzyć coś absolutnie wyjątkowego? Zobaczmy, to wcale nie jest trudne. Plan jest prosty. Przejdziemy przez peklowanie, przygotowanie, wędzenie, obróbkę termiczną i na koniec złote zasady.
No dobrze, zaczynamy od fundamentu. Cała magia smaku i konserwacji zaczyna się właśnie od peklowania.
Są dwie szkoły. Peklowanie na mokro, w solance, albo na sucho, czyli nacieranie mięsa mieszanką. A co z dużymi sztukami mięsa? Tu z pomocą przychodzi nastrzyk. Dzięki niemu solanka dotrze wszędzie. Kluczowa sprawa – temperatura. Peklujemy zawsze w lodówce, w tych właśnie granicach, od 4 do 6 stopni.
I tu trzeba trochę cierpliwości. Proces trwa od 5 do 10 dni. Wszystko zależy od wielkości mięsa.
Dobra, peklowanie za nami. Teraz kolejny, super ważny etap. Przygotowanie mięsa do spotkania z dymem.
To proces dwuetapowy. Najpierw mięso musi ociec, a potem osuszamy je już w wędzarni.
Bardzo ważna rzecz. Po wyjęciu z zalewy absolutnie nie płuczemy mięsa. Szkoda tego całego smaku. No i wreszcie. Czas na sedno sprawy. Wpuszczamy dym i zaczyna się prawdziwa magia wędzenia.
Przy wędzeniu na gorąco trzeba pilnować temperatury. Idealny zakres to właśnie 45 do 60 stopni.
Celem jest teraz kolor, nie gotowanie. Wędzimy, aż mięso nabierze pięknej, złocistej barwy. Mamy kolor, więc czas na finał. Trzeba teraz dogotować mięso w środku, żeby było idealne.
Można to zrobić na dwa sposoby. Albo pieczenie w wędzarni, albo parzenie w gorącej wodzie.
A tu mała ściągawka. Każde mięso ma swoją idealną temperaturę. To gwarancja smaku i bezpieczeństwa. Warto zapamiętać, przy większych sztukach parzenie jest skuteczniejsze. Woda po prostu lepiej przewodzi ciepło. No dobrze, podsumujmy. Oto kilka złotych zasad każdego mistrza domowego wędzenia. Zasada numer 1. Paliwo. Tylko suche drewno liściaste, koniecznie bez kory. To sekret czystego dymu.
Więc co jest esencją tego wszystkiego? Co tak naprawdę trzeba zapamiętać z tej całej przygody?
Właśnie to. To jest cała filozofia. Po prostu czuj dym i baw się tym.